Witam kochani. Dzisiaj szybki materiał z tego, co nam jest potrzebne przy produkcji serów. Pierwsze, i od czego musimy zacząć, to musimy sobie zadać pytanie, jakie my te sery chcemy robić. Bo przy produkcji serów twardych, takich jak Gouda czy parmezan, czy tam półtwardych, yy, wymagana jest odpowiednia temperatura, zapewnienie odpowiednich warunków i do tego nam potrzebna jest dojrzewalnia. Oryginalne dojrzewalnie kosztują siedem osiem tysięcy. Robione są sobie dwa typy, bo można sobie zrobić z lodówki do wina, gdzie już jest sterownik temperatury i dołożyć mały nawilżacz. Też daje radę. I trzeci sposób, można przerobić zwykłą jakąś taką starą lodówkę na... Wstawię Wam na dojrzewanie. Wstawię Wam linka do tego, jak facet przerabia lodówkę na, yy, na dojrzewanie. A z materiałów kupnych, które musimy kupić, to na pewno formy, jak widzicie, u mnie jest ich sporo. Ja nie lubię robić małych ilości, bo jak ktoś wyjdzie mi dobrego, to potem jest to ciężko tworzyć przeważnie, bo to różne warunki, różne temperatury. Jak już robić, to robić konkretnie i wtedy jest dużo i smakuje. Formy, tym bardziej, że one nie są drogie, bo słuchajcie, ta forma duża, kilówka, ona kosztuje dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych, te mniejsze są już tańsze. Także tak naprawdę koszt nie jest duży. Gdzie się zaopatruję? Ja zaopatruję się u serowar, serowar kropka p l w Polsce. Przesyłka sześćdziesiąt cztery złote D P D, paczka w pięć dni u mnie. Słuchajcie, tutaj na miejscu znam jeden sklep, gdzie mają po prostu trzy rzeczy do sera i to wszystko i jedną formę, czy tam dwie formy do wyboru, a przesyłka kosztuje sześć dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Także no, nieduża różnica, a u serowara, czy tam w innych sklepach, jakich macie, nie wiem, inne swoje ulubione, yy, mają wszystko od A do Z, formy, podpuszczki, chlorki wapnia, co tam tylko dusza zapragnie i tego. No ja jedną formę mam z takim kółkiem. Niestety u serowara tego nie dostaniecie. Wstawię Wam linka, gdzie to możecie kupić. Yy, dlatego, że jedno jest potrzebne przy gołdzie czy tam innych tych twardych, twardszych serach prasowanie. Formy do prasowania jest używana przeważnie prasa. Ja prasy nie mam, bo mam po prostu odważniki od hantli dziesięć, piętnaście, dziesięć tam piątkę, dziesiątkę i sobie po prostu położę. Taka waga jest przeważnie zalecana przy produkcji domowej, że najpierw kładziemy pięć kilo, potem się zmienia na dziesięć kilo, więc w sumie dwa krążki od sztangi mi wystarczą. Nie będę budował prasy, prasę można zbudować, można kupić, ale ja uważam, że jest niepotrzebna w moim przypadku.
Co dalej? Z kupnych rzeczy, którą musimy mieć. No musimy. Nóż serowarski. Ja mam nóż serowarski. Kupiłem sobie za parę groszy. Yy, słuchajcie, wcale nie jest potrzebny. Można używać zwykłego noża do, do chleba, do takiego większego, żeby pokroić wszystko. Nie musi być nóż serowarski od razu. Yy, podkłady serowarskie. Ja mam takie, używam ich przy odwracaniu. To jest, wiem, że to wygląda jak siatka tynkarska, ale tak naprawdę jest to materiał przeznaczony do kontaktu z żywnością. Na sto procent Wam potrzeba waga, najlepiej jubilerska, zwana dealerka, z dokładnością do zero przecinek zero jeden grama. Słuchajcie, pokażę Wam jedną rzecz. <clears throat> Roquefort, bakterie pleśni. Kochani, musiałem zrobić cięcie. Szwagier mi tu wlazł podczas nagrywania. Yy, wracamy. Roquefort, kultura pleśni, ona ma zero przecinek trzy grama na pięćset litrów mleka. Dlatego ta waga naprawdę nam będzie potrzeba dokładna. Co dalej mam? Tu mam już polioktan. To jest pasta, którą się maluje. <clears throat> Nanosi na ser, jak już jest gotowy do dojrzewania. Wtedy jest taka ta powłoka czerwona, żółta. Podpuszczki mam trzy rodzaje. Cielęcą, mikrobiologiczną i wegę. Mam też anato. Anato jest to dodatek. Jedni stosują, drudzy nie. Ja mam. To jest yy, farba serowarska. Troszeczkę kropli, żeby było żółte bardziej. Yy, dalej z kultur. Słuchajcie, mam cztery fiolki. Cztery fiolki od serowara P G, tu jest P G, M S T, M S T, M S E i jedna jeszcze chyba M. Te cztery fiolki ja sobie trzymam w zamrażalniku, pozwolą na zrobienie każdego sera w sumie. No tu jeszcze jest lipaza. Lipaza, która jest potrzebna do parmezanu i chlorek wapnia. I to wszystko, zobaczcie. Wszystko, co potrzeba do każdego typu sera, mieści mi się tutaj w takiej tacce. Kultury trzymam w zamrażalniku, długi termin, podpuszczki w lodówce. Myślę, że nikt nie ma, zawsze tam ktoś znajdzie sobie jakiś kawałek miejsca. Garnek, myślę, ma każdy. Ja mam dziesięciolitrowy do mleczka. Robię mleczko zawsze przeważnie dziewięć litrów, także idealny, do bigosu też się nadaje. Jakby było potrzeba, to mam jeszcze od, od piwa. Używam do piwowarstwa trzydziestkę piątkę i pięćdziesiątkę z mieszadłem elektrycznym, także jeszcze lepsze. No i co? Wszystko to tu na stole, myślę koszt w granicy czterysta złotych, może troszeczkę więcej, troszeczkę mniej, zależy co tam sobie wybierzecie. Także tak jak mówię, trzeba sobie zadać pytanie, jakie sery chcecie robić. Jeżeli zwykłe takie pleśniowe, to wystarczą dwie kultury bakterii pleśni, startowa, chlorek wapnia i jedna forma. Do odciekania myślę każdy ma taką blachę do ciasta i kratkę z piekarnika.
I to by było chyba w sumie na tyle. O prasie powiedziałem. Słuchajcie, wstawię Wam linki na temat tych kultur wszystkich i podpuszczki. Jest tego do przeczytania max strona cztery i będziecie już wiedzieć na przykład, że są trzy rodzaje podstawowe kultur, tam mezofilne, termofilne i mezofilno-termofilne. Mezofilne mają zakres pracy dwadzieścia do trzydziestu ośmiu stopni. Bo słuchajcie, trzeba znać proces technologiczny. Jeżeli macie w przepisie, że będzie podgrzewane mleko wyżej niż tam trzydzieści osiem stopni, to już muszą być bakterie termofilne, bo mezofilne przypuszczalnie jakbyście podgrzali do powyżej trzydziestu ośmiu stopni, to je zabijecie i będzie dupa, nie ser. Także dwa, trzy szybkie linki Wam wrzucę w opisie na temat podpuszczki jeden, na temat bakterii drugi i trzeci, jak zrobić prostą dojrzewalnię. I co? Słuchajcie, jeżeli czegoś nie powiedziałem, pytajcie w komentarzach, piszcie. Ja też mogłem coś tam zapomnieć, bo człowiek to się uczy całe życie. Yy, także piszcie w komentarzach, co byście jeszcze chcieli wiedzieć. Ja jestem prawie online cały czas, telefon w kieszeni. W tych czasach każdy ma, myślę, internet przy sobie cały czas. Także pytajcie, piszcie, ja będę odpowiadał. Podobało się, to wiecie co zrobić, żeby mnie bardziej zmotywować do kolejnych filmów. Czułko kochani i do zobaczenia.